Witajcie w kolejnym odcinku Więziennych Opowieści. W związku z tym, że przed kilkoma dniami znowu zrobiło się dosyć głośno o najsłynniejszym i wcale nie anonimowym polskim świadku koronnym, jakim jest Jarosław Sokołowski vel Masa, chciałem wam powiedzieć kilka zdań na jego temat, czyli będzie to odcinek nieco biograficzny, któremu tytuł można byłoby nadać Jarosław Sokołowski – Życie i twórczość. Ale to tak oczywiście pół żartem, pół serio, chociaż twórczości Jarosławowi vel Masie no nie można odejmować, ponieważ twórcą był zacnym, znamienitym, wiele książek spod jego pióra wyszło. W zasadzie nie do końca spod jego, ale o tym jeszcze może za chwilkę. Natomiast może na wstępie poproszę wszystkich o wsparcie kanału poprzez jego udostępnianie na social mediach. Można również wspierać kanał poprzez platformę Patronite, jak również poprzez platformę Buy Coffee. Oczywiście wszelkie linki znajdziecie w opisie. Ponadto w opisie znajdziecie kontakt do mnie w postaci adresu mailowego, jak również zapraszam wszystkich do uczestnictwa w grupie na Facebooku, do której link również znajdziecie w opisie. No a wracając do Jarosława Sokołowskiego, bo przecież nie jest żadną tajemnicą, że takie nosił nazwisko. On później zmienił nazwisko i w zasadzie oficjalnie występuje teraz jako Jarosław Eł, co nie zmienia faktu, że każdorazowo, kiedy ta postać pojawia się w szeroko pojętych mediach, wiadomo zawsze o kogo chodzi, kiedy pada pseudonim Masa i kiedy jest pokazana charakterystyczna, olbrzymia postać w czarnej kominiarce zasłaniającej wszystko poza oczami. Jarosław Sokołowski urodził się w Pruszkowie w 1962 roku. Tam też w Pruszkowie ukończył szkołę podstawową, a następnie uczęszczał do technikum samochodowego w Grodzisku Mazowieckim i do zespołu szkół budowlanych w Pruszkowie. Tak jest napisane w jego, powiedziałbym, oficjalnej notce biograficznej. Jaka była kolejność tych szkół i dlaczego je zmieniał, tego nie ustaliłem i nie będę ustalał, bo to jakby nie ma większego znaczenia dla dalszej jego kariery. Dość szybko zaczął się zajmować Masa, chociaż jeszcze pewnie wtedy nie miał takiej ksywy, handlem walutą pod Peweksem. Młodsi słuchacze być może tego nie wiedzą, chociaż śmiem twierdzić, że pewnie wiedzą o tym wszyscy, ale mimo wszystko powiem. Kiedyś dawno temu handel walutą w Polsce był nielegalny, dlatego pod Peweksami, czyli sklepami, w których można było płacić jedynie dewizami, czyli walutą właśnie, pracowali tak zwani cinkciarze, czyli ludzie, którzy wymieniali walutę po kursie nieco lepszym niż oficjalny kurs bankowy. Działalność ta oczywiście była nielegalna, była ścigana, jak również obserwowana przez ówczesną milicję i tutaj musicie wiedzieć, że ze środowiska cinkciarzy, jak również ze środowiska bramkarzy pod różnego rodzaju imprezowniami tamtych czasów wywodziła się tak naprawdę większość ówczesnej przestępczej Polski, w tym właśnie Jarosław Sokołowski. On zaczął swoją ścieżkę przestępczą u Barabasza, który w tamtych czasach, czyli na przełomie lat 80. i 90. był, no powiedziałbym, takim bossem mafii pruszkowskiej, chociaż jeszcze wtedy nie mówiło się o mafii pruszkowskiej, w zasadzie w ogóle nie mówiło się o mafii. Barabasz to był człowiek, który po prostu rządził światem przestępczym końcówki lat 80. Na opłotkach Warszawy. No i zajmowali się jego ludzie między innymi różnego rodzaju wymuszeniami, rozbojami, napadami. No ale ponieważ początek lat 90. to również olbrzymi wzrost polskiej przedsiębiorczości, do Polski zaczynały napływać towary, których wcześniej no nie można było kupić w żaden normalny, oficjalny sposób w sklepach. Dlatego szerokim strumieniem płynęły, czy jechały w zasadzie tiry i ciężarówki ze wszelkimi dobrami luksusowymi, ale nie tylko luksusowymi. No i na te ciężarówki, na te tiry właśnie Masa ze swoimi kamratami często napadali i to było od początku lat 90. głównym źródłem dochodów zarówno Masy, jak i pozostałych członków rodzącej się wówczas i krystalizującej się w swoich strukturach grupy pruszkowskiej. W czasach nam współczesnych dosyć często mówi się o tym, że Masa był jednym z głównych członków gangu pruszkowskiego, czy że nawet był w zarządzie Pruszkowa. No otóż nie jest to prawda. On nigdy nie był w zarządzie Pruszkowa, nawet mówiąc szczerze, nigdy nie był przesadnie blisko, zwłaszcza dlatego, że on bardzo mocno współpracował z Wojciechem Kiełbińskim, vel Kiełbasa, i z Pershingiem, czyli Andrzejem Kolikowskim, którzy no niekoniecznie byli w dobrych układach z zarządem Pruszkowa, takim twardym, ale nie chcę tutaj opowiadać o całej mafii pruszkowskiej, bo jest na ten temat cała masa materiałów dostępnych na YouTubie. Chciałem po prostu kilka zdań na temat samego Masy jeszcze powiedzieć, ponieważ znowu będzie prawdopodobnie odbywał karę pozbawienia wolności. Za chwilkę też wam powiem, co osadzeni, których miałem nieszczęście poznać, myślą na temat Jarosława Sokołowskiego. Ale jeszcze zanim to nastąpi, to krótka notka biograficzna, a w zasadzie to jej kontynuacja. Początek lat 90. w Polsce to dziki kapitalizm i tak naprawdę całkowite bezprawie. W ślad za rozwojem nowo powstających firm, restauracji, barów, knajp i hoteli pojawiły się liczne grupy przestępcze dowodzone m.in. przez Masę, których głównym celem i zadaniem było pozyskiwanie haraczy w zamian za tak zwaną ochronę. Masa był zawsze bardzo dobrze zbudowanym wielkim chłopem.
W ślad za tym miał charyzmę i posłuch u młodszych od siebie, startujących dopiero w świecie przestępczym gangusów. Dlatego dowodził takimi grupami przestępczymi, miał swoich licznych żołnierzy i wiele różnych mniejszych grup i grupek, którymi on dowodził. Więc tak na dobrą sprawę był takim, powiedziałbym, kapralem czy porucznikiem na usługach zarządu pruszkowskiego, który to pod sobą miał jeszcze następne grupy czy bandy. No i takie bandy często wpadały do jakiejś knajpy, restauracji czy też hotelu, robili tam mniejszą czy większą awanturę i obiecywali, że oczywiście nigdy więcej nie wrócą, jeżeli tylko będą sowicie opłacani w postaci comiesięcznego haraczu. Podobnie haracze, czy w zasadzie jakiś tam, nazwijmy to, quasi podatek nakładali na różnego rodzaju automaty do gier. Podobnie opodatkowane były wszelkiego rodzaju agencje towarzyskie, tudzież lokale ze striptizem i wszelkie tego typu miejsca, gdzie no, prawo nie do końca było przestrzegane. No bo wiadomo było, że taki człowiek, który jest szefem agencji towarzyskiej, albo inny taki, który posiada u siebie nielegalne automaty do gier losowych, zwane jednorękimi bandytami, ewentualnie ludzie, którzy przemycają w skali masowej papierosy, ewentualnie alkohol z Niemiec do Polski, no nie będą zgłaszać na policji faktu kradzieży, napadu, rabunku czy też haraczu. No i właśnie w taki sposób mafia pruszkowska w początkowych latach swojej działalności zarabiała najwięcej, no a Masa jako, jak już wspomniałem, jeden z głównych żołnierzy tejże mafii pruszkowskiej miał z tego dosyć duże profity. I tak sobie Masa żył i funkcjonował mniej więcej do 1994 roku w ciszy i spokoju i ten właśnie 94 rok był przełomowym dla niego rokiem, ponieważ wówczas na jego drodze pojawił się policjant, który był dość nieustępliwy i zwerbował Masę jako policyjnego agenta. Chodzi o Piotra Wróbla, który to sam opowiada, że okoliczności, w jakich poznał Masę, wyglądały w taki sposób, że pruszkowscy organizowali imprezę z okazji imienin jednego z członków gangu. Impreza odbywała się w restauracji w Warszawie przy ulicy Ostrobramskiej. Pruszkowscy czuli się tam bezpieczni, mieli ochronę, która z bronią stała przy wejściu. Natomiast policjanci dowiedzieli się o tej imprezie, a ponieważ o mafii pruszkowskiej już wtedy było bardzo głośno, postanowili uprzyjemnić wieczór panom mafiozom i wpadli na miejsce z antyterrorystami. Ochroniarze mafijni, jak tylko zobaczyli tak zwanych czarnych, to wystraszyli się, rzucili broń i W zasadzie poprzestali na tym jakiekolwiek działania. No i nagle z restauracji wyszedł na zewnątrz Masa. W ten sposób został zatrzymany, zabrany na komendę, na przesłuchanie i został, zwyczajnie mówiąc, odwrócony przez Piotra Wróbla. I tak od 1994 roku Masa ściśle współpracował z policją. Inaczej mówiąc, był policyjnym ucholem w strukturach mafijnych. Regularnie i cyklicznie spotykał się z Piotrem Wróblem i udzielał mu informacji na temat działań, jakie zamierza podejmować grupa pruszkowska. W zamian za to Piotr Wróbel informował Masę o planach policji. Z tym, że oczywiście ta współpraca była bardzo niesymetryczna, w zasadzie wymiana informacji, to miałem na myśli. No bo o ile Masa podawał prawdziwe, rzetelne informacje o tym, gdzie będą planowane jakieś akcje mafijne, o tyle Piotr Wróbel podawał, owszem, też informacje rzetelne, ale o jakichś błahych, mało istotnych i no powiedziałbym niewiele znaczących akcjach policyjnych, czyli jakieś tam plany związane z najazdem policjantów na mało znaczącą dziuplę, gdzie robione były przysłowiowe blachy do samochodów albo plany zamknięcia jakiegoś mało istotnego pasera. No ale Masa to wszystko brał jako dobrą monetę i po pewnym czasie panowie się wręcz ze sobą zaprzyjaźnili do pewnego stopnia. No i ta współpraca trwała do 99 roku, w zasadzie prawie do początku roku 2000. Dzięki informacjom, jakie policja otrzymała od Masy, udało się zapobiec wielu przestępstwom, udało się rozbić gang od środka, powolutku, małymi kroczkami. Policja zdawała sobie sprawę z tego, że no, musi to robić właśnie w taki sposób, ponieważ mafia pruszkowska to nie tylko zarząd, ale cała olbrzymia struktura, która pod tym zarządem pracowała i gdyby obciąć głowę przysłowiowej hydrze, no to na jej miejsce wyrosłyby dwie kolejne w postaci tych żołnierzy, którzy przejęliby władzę nad jakimiś poszczególnymi odcinkami frontu działań mafijnych, że się tak wyrażę. No ale mam nadzieję, że wiecie, co miałem na myśli. Po prostu nie można krótko i konkretnie, radykalnie działać w sytuacji walki z tak bardzo zorganizowaną i tak bardzo rozbudowaną organizacją, jaką wówczas była mafia pruszkowska. No a jeszcze nie zapominajmy, że była to tylko jedna z wielu organizacji przestępczych działających na terenie kraju. Tak czy inaczej, przez 6, prawie 7 lat Masa donosił policji, po prostu przekazując informacje i był zwykłym ucholem, konfidentem, jak można byłoby go nazwać w środowisku przestępczym. Dlatego też, jak mam być szczery, na słowo masa wielu osadzonych dostaje piany i czerwienią się i gotują cali wewnątrz, jak i na zewnątrz, dlatego że jest on świadkiem koronnym to jedno, ale jest on synonimem po prostu takiego konfidenta, który donosi na swoich kumpli i jest całkowicie nielojalny. To jest w środowiskach przestępczych bardzo źle odbierane, no ale to chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, dlaczego tak jest. Masa oczywiście miał świadomość tego, że stąpa cały czas na cienkim lodzie i przez wiele lat próbował legalizować swoje interesy. Między innymi współpracował z Andrzejem Kolikowskim, Pershingiem. Razem chcieli otworzyć wytwórnię płyt CD, no i chcieli zostać promotorami bardzo popularnego wówczas nurtu muzyki, jakim było disco polo. Plany te nie wypaliły, ponieważ wypalił pistolet w kierunku Pershinga, ale to jest temat na zupełnie odrębną historię. No ale chcąc zalegalizować swoje dochody, albo przynajmniej sprawiać wrażenie człowieka zarabiającego na legalnym biznesie, Masa otworzył restaurację La Cucaracha w Pruszkowie. Był też współwłaścicielem jednej z największych dyskotek w Warszawie o nazwie Planeta. No i tam podobno zarabiał olbrzymie pieniądze, zwłaszcza na Planecie. No, co nie zmienia faktu, że wciąż uczestniczył w życiu przestępczym i w środowisku mafijnym. I to jest w ogóle spora ciekawostka i niezły paradoks, ponieważ z różnych źródeł można się dowiedzieć, że Masa nigdy nie był przesadnie poważnie traktowany przez zarząd Pruszkowa, a nawet nie był darzony dużym zaufaniem, zwłaszcza że on kierował się zdecydowanie sympatią bliżej Andrzeja Kolikowskiego, który to Pershing był przywódcą gangu Ożarowskiego i był w zasadzie w jakimś sensie trochę konkurencją dla Pruszkowa. A z kolei po śmierci Wojciecha Kiełbińskiego, wel Kiełbasa, kiedy został on zastrzelony przez w zasadzie nieznanych do dzisiaj sprawców, Masa był oskarżany przez innych mafiozów o to, że sam sprowokował i w zasadzie stał za zamachem na Kiełbasę. Co o tyle dziwne, że panowie dwaj uchodzili za bliskich znajomych. No ale to mogłoby świadczyć o charakterze Masy, czyli o człowieku, który zrobi tak naprawdę wszystko dla własnych korzyści i nie będzie się szczególnie głęboko zastanawiał nad jakimikolwiek przyjaźniami, czy też nad byciem lojalnym wobec własnych znajomych. O czym dobitnie przekonacie się jeszcze za chwilkę. Ale wróćmy teraz do 30 grudnia 1999 roku, kiedy Jarosław Sokołowski został zatrzymany przez policję w Korbielowie na Żywiecczyźnie. Uwielbiam takie polskie słowa. Został tam zatrzymany pod pretekstem wymuszania haraczy, jak również został oskarżony o to, że domagał się zwrotu pożyczki w wysokości 100 tysięcy dolarów.
Ale tak na dobrą sprawę to powód jego zatrzymania był prosty. Nie było istotne z punktu widzenia policji, prokuratury, jaka będzie bezpośrednia przyczyna. Chodziło o to, żeby go zamknąć i żeby zaczął zeznawać już bardzo szczegółowo i bardzo konkretnie, ponieważ cel był jeden, chodziło o ostateczne rozbicie mafii pruszkowskiej. No i policja potrzebowała bardzo konkretnego świadka i takim właśnie wydawał się być Masa. On w połowie czerwca 2000 roku wyszedł na wolność po 5 miesiącach pobytu w areszcie, przy czym uzyskał już wówczas status świadka koronnego i był on jednym z pierwszych, o ile nie pierwszym w ogóle w historii naszego kraju, świadkiem koronnym. Niedługo wcześniej została uchwalona ustawa o świadku koronnym i Masa został objęty pełną ochroną i wszelkimi przywilejami związanymi z byciem świadkiem koronnym właśnie. To znaczy, został przetransportowany najprawdopodobniej, jak dziś można spekulować, na teren Niemiec, żeby chronić jego bezpieczeństwo. Tam przebywał w chronionej willi wraz ze swoją rodziną. Została mu nadana, powiedzmy, nowa tożsamość, chociaż on z tej willi w zasadzie nie mógł za bardzo nigdzie wychodzić bez ochrony policyjnej, ale poza tym, że dysponował miejscem do mieszkania oraz ochroną, dysponował również miesięcznym wynagrodzeniem, które sobie wynegocjował w ramach statusu świadka koronnego, czyli od polskich władz tenże mafiozo dostawał comiesięczne uposażenie na swoje, powiedziałbym, drobne wydatki. Nie wiadomo dokładnie, jaka to jest kwota, natomiast wiadomo, że była to kwota znaczna. No i dzięki jego zeznaniom, które złożył bardzo obszerne, po kolei zostali aresztowani wszyscy członkowie najściślejszego kierownictwa grupy pruszkowskiej, no jak również pozostali mniej znani i mniej medialni członkowie tejże przestępczej organizacji. No a Masa posiadał cały czas status świadka koronnego i nawet dziennikarzom ciężko było w tamtych czasach przeprowadzić z nim jakikolwiek wywiad. Z dzisiejszego punktu widzenia to wygląda zupełnie inaczej, bo dzisiaj Masa pisze książki, udziela wywiadów, no tak trochę pro forma, ma na twarzy tą kominiarkę, ale na początku lat 2000, czy w zasadzie przez pierwszą dekadę lat 2000, w zasadzie w ogóle nigdzie nie udzielał się wcale. Jeżeli już gdziekolwiek, to umawianie się z nim na wywiad było wręcz kuriozalne i pamiętam jeden z odcinków takiego programu pod tytułem Alfabet Mafii, gdzie dziennikarze próbowali się z nim spotkać chyba w Berlinie, więc przygotowania do tego spotkania trwały 2 tygodnie. Ostatecznie doszło do tego spotkania, Masa siedział tyłem do kamery, oczywiście przemawiał zmienionym głosem, cały czas w kominiarce. No bardzo bał się jakiegokolwiek spotkania. Nie wiem, dlaczego przestał się bać w momencie, kiedy bossowie Pruszkowa albo wyszli, albo poumierali.
Może jest tak, że tak na dobrą sprawę jeszcze nie wszystko zdradził, jeszcze ma coś do powiedzenia i ma jeszcze inne haki na wielu ludzi, dlatego cały czas pozostaje przy życiu, a może po prostu zasady mafiozów się na tyle pozmieniały, że w gruncie rzeczy już im nie zależy na tym, żeby ścigać konfidenta, bo swoje zarobili, swoje odłożyli i pewnie nie najgorzej im się wiedzie, tym, którzy jeszcze żyją oczywiście. Natomiast dlaczego mówiłem o tym, że Masa jest osobą skrajnie nielojalną i nie można mu w żaden sposób ufać? Dlatego, że on wielokrotnie mijał się z prawdą w tym, co mówił. Bardzo często był przez innych ludzi, którzy znali te tematy i tamte czasy lat 90. Oskarżany o grube mijanie się z prawdą. To można niejednokrotnie wysłuchać, oglądając różnego rodzaju relacje czy wywiady z innymi mafiozami. Ale chyba takim nomen omen koronnym dowodem na dwulicowość Masy jest to, że pomówił on swojego, powiedziałbym w pewnym sensie dobroczyńcę, ponieważ policjant Piotr Wróbel został oskarżony przez Masę o to, że żądał od niego pieniędzy w zamian za informacje, jakie mu dostarcza. I tak Piotr Wróbel zamiast otrzymać medal i zamiast otrzymać dyplom za to, że udało mu się rozpracować mafię pruszkowską i nakłonić Masę do zeznań, nakłonić Masę do tego, aby został świadkiem koronnym, trafił do aresztu, stracił pracę w policji i tak na dobrą sprawę przez kilkanaście lat miał olbrzymie problemy z polskim wymiarem sprawiedliwości, no a Masa został świadkiem koronnym tak czy inaczej i żył sobie w dobrobycie pod ochroną policyjną. Faktem jest, że może nie miał pełni swobody i pełni wolności, no bo żył w czymś na kształt aresztu domowego, no ale areszt domowy z nie najgorszym wynagrodzeniem w całkiem zacnej willi, ze spokojem ducha i sumienia chyba nie jest takim złym rozwiązaniem, a tak na dobrą sprawę mogła mu grozić bez tej całej ochrony w Polsce śmierć bez żadnego problemu. Oczywiście uzyskanie statusu świadka koronnego wiązało się również z tym, że Masa musiał wykazać się dobrą wolą i tym, że nigdy w życiu już więcej nie wróci na drogę postępowania niezgodnego z prawem, nigdy już więcej nie będzie przestępcą, no ale ciągnie wilka do lasu, ponieważ Masa nie poprzestał, a w zasadzie wrócił po jakimś czasie do działalności nie do końca zgodnej z prawem i skoncentrował się na karuzelach VAT-owskich, na wyłudzaniu kredytów, wyłudzaniu różnego rodzaju usług i dzięki temu został aresztowany w 2018 roku. Spędził w zasadzie 2 lata w areszcie w oczekiwaniu na proces, no a głównymi Przesłankami do jego zatrzymania były właśnie różnego rodzaju malwersacje finansowe i wyłudzenia na wiele milionów złotych. Został wypuszczony po 2 latach z aresztu, natomiast sprawa się nie zakończyła. Do finału dochodzimy teraz, ponieważ w okolicach 1 października Masa usłyszał wyrok 6 lat pozbawienia wolności, bezwzględnego więzienia, za to właśnie co nawywijał we wcześniejszych latach. Natomiast wyrok ten jest po pierwsze nieprawomocny, a po drugie najprawdopodobniej, a pewnie na 100% zostanie zaliczony na poczet odbywania kary pobyt w areszcie, czyli z 6 lat zostaną 4. I jak znam życie, to prawdopodobnie, o ile w ogóle trafi Masa do zakładu karnego, wyjdzie po kolejnych 2 latach, bo będzie to mniej więcej plus minus połowa kary. Czy jednak Masa trafi do zakładu karnego? Śmiem twierdzić, że nie, dlatego że, jak wspomniałem, wyrok jest jeszcze nieprawomocny. Obrońcy z całą pewnością złożą apelację, no i zobaczymy, co będzie działo się dalej. Natomiast gdyby Masa trafił do zakładu karnego, to nie spotka się tam z całą pewnością z miłym przyjęciem. Ze względu na to, co mówiłem wcześniej, on jest traktowany jako po prostu konfident, kapuś, uchol, człowiek całkowicie nielojalny, człowiek, który kłamie, który przez całe życie słowa prawdy nie powiedział. To tyle ode mnie w tym odcinku, jeśli chodzi o Masę i krótką jego biografię. Nie mogę powiedzieć tym razem, że temat został wyczerpany, bo z pewnością nie został. Pewnie mógłbym jeszcze długo, długo opowiadać na temat jego różnego rodzaju wyskoków i całej historii mafii pruszkowskiej. Jest to temat po prostu olbrzymi i niekończący się. Jeżeli będziecie tym zainteresowani, dajcie znać, ja postaram się ten wątek rozwinąć. Natomiast o Masie mówię dlatego, że pojawiła się jakiś czas temu informacja o tym, że prawdopodobnie wróci do więzienia, chociaż jest to, jak wspomniałem wcześniej, dość mocno dyskusyjna kwestia. Trzymajcie się zdrowo i do następnego odcinka.